Witajcie kochani w katalogu 13. Wiedziałam, że nastąpi taki moment, kiedy kolorowych karteczek tutaj przybędzie, a to i tak się ograniczałam, dlatego że katalog 13 jest przepełniony takimi promocjami na moje ukochane produkty, że sama byłam pod wrażeniem i bardzo się z tego cieszę, bo część z tych produktów jest mi już potrzebna, dlatego że wszystkie te opakowania wykończyłam, ale jest też sporo nowości, na które przebierałam nóżkami od dłuższego czasu, także nie przedłużam i zaczynamy przegląd katalogu 13. Na pierwszy rzut mamy naszą nowość, nową wodę Divine Exclusive. Sam flakonik dla mnie jest przepiękny, bardzo ekskluzywny. To połączenie czerwieni ze złotem i z tymi kamyczkami, no przepięknie to wygląda. A bardzo ekskluzywnie, jak sama nazwa wskazuje, flakonik jest po prostu obłędny, ale zapach, który ten flakonik w sobie skrywa, no dla mnie, ten zapach na pewno doda klasy i elegancji każdej kobiecie. A ja go używam w ostatnim czasie na co dzień, na spotkania biznesowe, na wyjścia ze znajomymi, a jak i na jakieś wieczorne randki. Za każdym razem dostaję mnóstwo komplementów a propos, co to jest za piękny zapach. Wszystkim się ten zapach podoba. No nawet panowie dopytują, gdzie kupiłam ten przepiękny zapach. A więc zawsze mogę wyciągnąć z torebki i pochwalić się, że mamy coś tak cudownego i obłędnie pachnącego. Zapach, który naprawdę dodaje nam elegancji, kobiecości, a to wszystko ze względu na to, że mamy tutaj akordy poziomki, Shining Star i jest tutaj również paczula. Taka kombinacja, takie połączenie daje nam ten wyjątkowy zapach, który jest dla mnie nieziemski. Koniecznie przetestujcie i dajcie znać, jak Wasze wrażenia i czy też zgarniacie tyle komplementów związanych właśnie z Waszym nowym zapachem. Kolejna rzecz, którą mamy tutaj w katalogu, również jest nowością, to są nasze bazy. A bazy pod makijaż, ja od jakiegoś czasu już testuję sobie tą środkową tutaj bazę. Mamy bazy korygujące, czyli to jest ta zielona baza, która będzie nam niwelowała zaczerwienienia na twarzy. Rewelacja, zwłaszcza jeżeli ktoś ma problem z naczynkami, bądź gdzieś tam pojawiają się jakieś świeże, malutkie niedoskonałości, które są jeszcze na początku zaczerwienione, zaognione. Ta baza będzie się sprawdzała świetnie, Dla mnie ta baza to jest obłęd, ze względu na to, że niekoniecznie potrzebuję zakrywać swoje zaczerwienienia, ale chcę wyrównać strukturę swojej skóry, więc ta baza sprawdza się rewelacyjnie, jest to baza rozświetlająca. Ja ostatnio mam fazę na glow, tak jak przez długi czas kochałam się w matowym wykończeniu, tak teraz bardzo lubię to takie satynowe, a wręcz błyszczące wykończenie swojego makijażu, także u mnie wszystko musi się świecić, więc poza tą bazą używam jeszcze rozświetlacza i to często w dużych, dużych ilościach. No i jest jeszcze baza matująca, która ma w sobie zieloną herbatę, która będzie nam tutaj działała właśnie bardzo też korygująco na to, co już mamy na skórze, ale również będzie działała antyseptycznie, będzie nas wspierała w walce z tymi niedoskonałościami, no i też będzie matowiła na długi, długi czas naszą skórę. Także polecam Wam serdecznie te bazy, a ja już od jakiegoś czasu mogę sobie je testować, więc z czystym sumieniem mogę Wam powiedzieć, są świetne i naprawdę działają, dają takie efekty, jaki macie tutaj opisany. Także polecam. Te bazy są też świetne, dlatego że możecie je sobie mieszać. Jeżeli macie problem na przykład z zaczerwienieniem na policzkach, jakimiś naczynkami, możecie nałożyć zieloną bazę właśnie tylko i wyłącznie na strefę policzków. Natomiast jeżeli chcecie rozświetlenia albo zmatowienia strefy T, wtedy drugą bazę możecie nałożyć dokładnie na tą strefę. Także to jest dla mnie również coś rewelacyjnego, że możemy sobie te bazy łączyć przy okazji jednego makijażu, zależnie od tego, jakie mamy potrzeby czy preferencje. Kolejna rzecz, no jak tylko zauważyłam, że jest w promocji, to musiałam się z Wami podzielić tą informacją. Seria Diamond Cellular i mój ukochany płyn micelarny. A płyn micelarny, który jest dla mnie numerem 1. Testowałam wiele produktów do demakijażu, i to jest jedyny produkt, który mi się sprawdza. Ja mam bardzo wrażliwe oczy i to jest jedyny płyn, który nie podrażnia moich oczu, nawet przy bardzo intensywnym makijażu oka. Kiedy to oko jest naprawdę mocno pomalowane po jakichś profesjonalnych makijażach typu wesele czy jakaś większa impreza, wtedy ten makijaż jest znacznie, znacznie mocniejszy. Nie potrzebuję wiele tego produktu, żeby cały makijaż został rozpuszczony, delikatnie zdjęty ze skóry, z oczu, Dzięki temu, że jest bardzo intensywny w swoim działaniu, czyli faktycznie szybko radzi sobie z zmyciem tego makijażu, ale też nie jest drażniący, to mam wrażenie, że on też jeszcze dodatkowo pielęgnuje moją skórę, bo nie muszę pocierać, nie muszę trzeć, nie muszę rozciągać tej skóry, zwłaszcza delikatnej skóry wokół oczu. No i co dla mnie najważniejsze, nie ma uczucia pieczenia, szczypania, a łzawienia oka, nawet przy bardzo, bardzo intensywnym makijażu. Także polecam Wam całym serduszkiem ten płyn micelarny do demakijażu. On posiada w sobie również płyn diamentowy, co dla mnie jest takim wielkim efektem wow, bo ta skóra jeszcze tak delikatnie się mieni i wygląda naprawdę rewelacyjnie po użyciu tego produktu. A tutaj oczywiście do uzupełnienia serii macie krem odżywczy na noc, także polecam Wam w ogóle całą serię Diamond Cellular, dlatego że posiadają w swoim składzie pył diamentowy i krem na dzień. Dla mnie jest o tyle rewelacyjny, że daje jeszcze taki, wiecie, fajny efekt glow, którego nie widać, ale pięknie odbija światło, dzięki temu skóra zawsze wygląda świeżo i promiennie. Kolejna rzecz to moje ukochane płatki kolagenowe, hydrożelowe pod oczy. Uwielbiam ten produkt, już Wam nieraz o tym mówiłam i dla mnie w ostatnim bardzo intensywnym czasie to jest mój ratunek. Używam ich praktycznie codziennie, dlatego mam zawsze w lodówce zapas. Chłodne płatki hydrożelowe położone pod oczy, bądź czasami nawet na górę powieki, żeby moje oczy nie były opuchnięte. Ja bardzo dużo ostatnio spędzam czasu przy komputerze, z głową w telefonie, bardzo dużo pracuję, więc to jest coś, co ratuje mi życie. Często niestety nie dosypiam, więc żeby zadbać o tą bardzo wrażliwą, delikatną skórę wokół oczu, a żeby zadbać o to, żeby nie mieć pandy pod oczami, pospuchniętych, sinych oczu. Zdarza się tak, że jeżeli mam bardzo intensywny czas, zatrzymuje mi się również woda w organizmie i to widzę bardzo właśnie w okolicy oczu. Zimne, hydrożelowe płatki położone na powiekę lub pod, a to tutaj sprawdza mi się rewelacyjnie, bardzo fajnie chłodzi, bardzo fajnie ściąga opuchliznę, niweluje te sińce, których nie chcemy pod oczami. No i co dla mnie najważniejsze, mogę widzieć normalnie, nie przez opuchnięte oczka, także polecam Wam serdecznie te płatki hydrożelowe, zwłaszcza jeżeli macie jakieś większe problemy, puchniecie, bądź tak jak ja macie bardzo intensywny czas i dużo spędzacie czasu przy komputerze, przy pracy właśnie z monitorem. Nasze oczy naprawdę wtedy cierpią.
No i coś, gdzie powinny być teraz tutaj fanfary, produkt, na który bardzo długo czekałam, a jak usłyszałam, że w końcu będzie, to wręcz podskoczyłam na samą tą informację. Probiotyk, nasza nowość, nasz WellBiotyk, jeden z najbardziej przebadanych probiotyków na rynku, posiada 60 badań klinicznych. Dla mnie to jest obłęd, jak bardzo przebadany jest ten produkt. Jest to probiotyk, w każdej kapsułce jest 10 miliardów żywych bakterii, więc to już nawet w miliardach. Dodatkowo ten probiotyk jest wzbogacony o niacynę, czyli witaminę B3, która tutaj dodatkowo ma chronić i usprawniać nasze jelita. Wiadomo, że jelita to jest centrum dowodzenia naszego organizmu i zdrowe jelita to zdrowy organizm, więc wspomagajmy pracę naszych jelit, wspomagajmy odbudowę tej dobrej flory bakteryjnej w jelitach. Dla mnie to jest produkt, w który zamierzam zaopatrzyć całą swoją rodzinę. Już zaczęłam opowiadać wszystkim o tym, że jelita to centrum dowodzenia, o tym, jak bardzo trzeba o nie dbać, a jak rzadko to robimy. No i niestety też pokarmy, które przyjmujemy, stres, niedosypianie, tak jak ostatnio patrzę na swój tryb życia, no to nie do końca to wszystko jest wspierające mój organizm, więc ten produkt z pewnością będzie tutaj też dla mnie ratunkiem, żeby mój organizm mógł się regenerować, mógł dobrze funkcjonować i żebym przez długi, długi czas była zdrowa. No a wiadomo, zdrowe jelita to również bardzo duża odporność organizmu, a mamy czasy takie, a nie inne, gdzie o tą odporność warto zadbać. Także ja Wam serdecznie polecam zainteresować się tym produktem. Więcej informacji na pewno znajdziecie i na stronie Oriflame, ale również na różnych szkoleniach, w ulotkach. Jeżeli potrzebujecie jakichś konkretnych wiadomości na temat właśnie tego produktu, to polecam właśnie zajrzeć do dodatkowych źródeł. No i ostatnia rzecz, którą tutaj dla Was przygotowałam, to moja ukochana paletka The One do makijażu brwi. A jak zobaczycie, moja jest już tutaj na wykończeniu, więc to jest mój odcień zdecydowanie. Jest też odcień ciemniejszy, ale mamy również tutaj wosk do utrwalenia kształtu brwi. Mamy tutaj również małe lusterko, a tutaj w szufladce mamy dodatkowo dwa pędzelki. A mały gadżet, do którego podchodziłam bardzo sceptycznie, natomiast okazał się bardzo, bardzo przydatny.
Teraz na co dzień najczęściej wybieram makijaż taki, który ma zakryć te moje oznaki niewyspania i intensywnej pracy, więc jest najnowszy krem CC z Giordani Gold, o którym wspominałam w poprzednim przeglądzie katalogu, tusz do rzęs i właśnie brwi poprawiam sobie i nadaję im konkretny kształt, nieco je też przyciemniam właśnie dzięki tym cieniom. Jak widzicie, to jest mój odcień, tutaj już za chwilę będzie końcóweczka, także ja z pewnością zamówię ten produkt dla siebie i też dla kilku moich cioć i przyjaciółek, dlatego że wszystkie tutaj już mamy denko w tym produkcie, także polecam Wam gorąco, dlatego że ten produkt no robi robotę. Niewielka sprawa, to przecież tylko brwi, ale delikatna oprawa nadaje naszej twarzy świeżości, podkręca nasze rysy, a odwraca czasami wręcz uwagę od tej takiej niechcianej pandy pod oczami, czyli oznak naszego niewyspania. Więc świetna, świetna sprawa. Polecam Wam nawet dla osób takich jak ja, czyli laika makijażowego. A jest to świetny gadżet, dlatego że nie trzeba mieć żadnych umiejętności. Kredką zawsze robiłam sobie krzywdę i wyglądałam, jakby mnie córka pomalowała po twarzy. Natomiast jest to produkt, którym sobie nie zrobimy krzywdy, nie będzie to efekt przerysowany, nie będzie to efekt właśnie jakby się dziecko dorwało do jakichś markerów czy kredek i próbowało nam coś na twarzy narysować. Więc polecam Wam, przetestujcie sobie. To jest bardzo wydajny produkt, niewielka jego cena, a wystarcza na długie, długie miesiące codziennych makijaży, więc koniecznie przetestujcie. Te odcienie tych tutaj cieni są też świetne, jeżeli gdzieś na szybko chcę sobie jeszcze troszeczkę oko podrasować, to nakładam na przykład na dolną powiekę, żeby troszeczkę ten kontur mojego oka przyciemnić i też sprawdza się rewelacyjnie jako zwykły cień do powiek, więc przy okazji jednego produktu mam tutaj jego uniwersalne zastosowanie. Macie tutaj naprawdę mnóstwo cudownych rzeczy, bo jest i podkład Master Creation, mój ukochany podkład w promocji. Są maseczki z Love Nature w płachcie, w promocyjnej cenie. A jest żel pod prysznic z Botanicals w świetnej cenie. Jest mnóstwo, mnóstwo innych nowości i produktów, które już niejednokrotnie Wam również polecałam przy okazji takiego przeglądu katalogu. Także zajrzyjcie koniecznie, przejrzyjcie cały katalog. Dajcie mi również w komentarzu znać, co Wam się najbardziej spodobało i czy któryś z produktów, które dzisiaj Wam pokazałam, wpadł Wam oko i na pewno będziecie testować, lub który z tych produktów jest Waszym ulubionym, i też nie wyobrażacie sobie już życia bez tego konkretnego kosmetyku. Także do zobaczenia w katalogu 14, i życzę Wam udanych zakupów.